Ceny ekogroszku workowanego. 1 tona bez akcyzy. Lipiec 2019. Firmy Sibugol i KGM utrzymały promocyjne ceny na sprzedawane ekogroszki. O kilkanaście złotych wzrosły ceny ekogroszków od Taurona. To już druga podwyżka w ostatnim czasie. Bez zmian w firmie Sambudrol. Nadal obowiązują promocje. Również Rowex Group pozostawia niższe ceny na niezmienionym poziomie. Firma Sztygar nie wprowadziła zmian, ale włączyła koszt przesyłki do ceny produktów. O 20 zł drożeją ekogroszki Gold i Silver od firmy Bartex. Ceny trzech kolejnych produktów pozostały bez zmian. Nieznacznie spadły ceny od Biopol, gdzie różnica to 10 do 20 zł. Nadal obowiązują niższe ceny na ekogroszki Stabek i Czarny Piorun. Mocno zdrożały produkty Almac. Ceny już są wyższe niż w ubiegłym sezonie. Mimo zapowiedzi zakończenia okresu promocji nadal można taniej zakupić produkty od firmy Medex. Ekogroszki Ekotek po krótkim okresie niższych cen powróciły do starych poziomów. Podrożały ekogroszki Eko Classic o 50 zł i Eko Premium o 40 zł. Eko Premium Plus pozostał bez zmian. Nadal tańszy jest ekogroszek Wesoła oraz produkty firmy Zagórski. O 20 zł droższe są ekogroszki Energo, a o 25 zł ekogroszki Gwóźdź. Iskra Błękitna staniała o 40 zł. Wzrosty cen mają miejsce również przy ekogroszkach od firmy Libera. Różnica to 30 do 40 zł na tonie. Ekogroszki od firmy Zalkar pozostały w promocyjnych cenach. O 50 zł tańszy jest ekogroszek 24 od firmy Rastar. Tani Opał zmienił ofertę i wprowadził nową serię produktów. Najbardziej atrakcyjny cenowo ekogroszek Ulis niestety nie jest dostępny. O 44 zł wzrosła cena ekogroszu Carbon R26 dostępnego w Castoramie. Taniej możemy kupić ekogroszki Prestige. Platinum i Premium mają cenę niższą o 60 zł. Ekogroszek Patriot znowu dostępny jest w promocyjnej cenie. Ponownie w niższej cenie jest dostępny ekogroszek Silver od firmy Sobianek. O 20 zł staniał ekogroszek Brąz. Dużo niższe ceny pojawiły się w firmie Dobry Opał. Ekogroszek wysokokaloryczny jest tańszy o 140 zł, gatunek 1,25 o 75 zł, a gatunek 1,22 o 65 zł.
Nadal w niższej cenie dostępne są ekogroszki Ekobran oraz Pure Fuels. W naszym zestawieniu pojawiły się też 4 nowości. Wszystkie promocje znajdziesz na jakiekogroszek.pl. Możesz też pobrać całe zestawienie w pliku Excel. Link w opisie.